Panny drogie, trzeba wziąć się za emocje. Trzeba wziąć się za emocje we wrześniu i od emocji trzeba zacząć. Taki jest porządek rzeczy, że Mars do raka wchodzi, ale spokojnie, drogie panny. Waszą emocją kluczową na czas września jest kreatywność. Możecie czuć się kreatywni, pomysłowi, twórczy, ekspresyjni i wszystko się zgadza, moje drogie panny. W waszym znaku będzie słońce. Słońce to jest wasza kreatywność. Jeżeli macie ascendent w pannie, to z jakiegoś innego powodu ta kreatywność będzie przejawiała się w waszym życiu, może poprzez osoby bliskie. Jeżeli księżyc, to również tak może być poprzez bliskie osoby, czy te, na które natrafiacie w swoim życiu, w kierunku którym się kierujecie. To tak przy ascendencie i księżycu. I nie przejmujcie się tym, jeżeli do końca trudno wam będzie określić szczegóły z tym związane. Saturn jest w rybach od jakiegoś czasu i może wam utrudniać te sprawy związane ze szczegółowością. Ale skupcie się na kreatywności. To jest wasza emocja na wrzesień. Prawie cały wrzesień słońce będzie w waszym znaku. I wtedy możecie siebie wyrażać w swojej słonecznej postaci panniastej, czy spotykać się z kreatywnością. Co jest kreatywnego w pannie? Panna nie kojarzy się z kreatywnością. Z kreatywnością może się kojarzyć i z taką spontanicznością na przykład lew. Ale panna też jest kreatywna jak każdy ze znaków, tylko na swój sposób. Możecie być kreatywni w swojej pracy, w swoim warsztacie.
I możecie tworzyć nowe schematy postępowania, na przykład nowe regulaminy, możecie poprawić regulaminy i możecie coś na nowo tak poukładać, że niektórzy stwierdzą, wow, ja bym tak nie umiał, ja bym tak nie umiała, ja bym tak nie wymyśliła, że tak to można poprawić, że tak to można ułożyć, tak to można poukładać. A wy możecie tak to wygiąć w tę stronę, w którą będzie to dużo bardziej praktyczne potem, takie praktyczne potem będzie, tak? I ktoś wam to może powtarzać. Nawet jeśli was to drażni, to to jest sposób na docenienie was, waszej dobrej roboty. Panny drogie, po kolei, czym się zajmijcie? Najpierw sprawy związane właśnie z kluczową materią, co jest najbardziej istotne w materii, którą się zajmujecie i kto się zajmuje tą materią tak na świeżo, kto trzyma materię w rękach, kto ma w ręce ziarno, z którego może coś wyrosnąć, coś można zasadzić, to was może nawet tak poruszać. Może trzeba pomóc komuś zająć się daną materią, której jeszcze nie miał w ręce. To najpierw. Potem trzeba by było zająć się poprawianiem struktury, która się popsuła, tego, co się gdzieś zepsuło na tyle, że można zobaczyć w tym popsuciu jakiś rodzaj upadku. Możecie to naprawić, chyba że uznacie, że o dziwo jest to nienaprawialne i trzeba by było po prostu posprzątać gruz po tym. Jeżeli ktoś stwierdził, powiedział, to runęło, ci ludzie już tutaj nic nie robią, to już nie jest budowla, to już nie jest fur, to już nie jest coś, co można dalej korygować, to już są gruzy, to już są ruiny. To wy możecie powiedzieć, dobra, no to ja teraz zrobię porządek i posprzątam to, żeby było miejsce na nowe. Możecie wrócić do tematu związanego z czymś, co gdzieś się popsuło. Mógł być dosłownie gdzieś jakiś pożar, czy wręcz nawet grom z jasnego nieba, czy piorun, czy bomba mogła uderzyć.
No i nie można tego tak zostawić. I wy możecie w tym momencie właśnie być tymi, którzy przyjdą i powiedzą, ja to ogarnę. Ja to pozamiatam. Ja zrobię tutaj przestrzeń, żeby można było z powrotem tutaj coś wybudować. I to może dotyczyć dosłownie budynków, ale to może dotyczyć też na przykład oczyszczania organizmu albo właśnie tych spraw emocjonalnych. To może być również związane z kręgosłupem. Mógł być jakiś uraz i może trzeba iść na przykład na rehabilitację, a może wy jesteście rehabilitantem czy rehabilitantką, rehabilitantkiem. A potem będzie rozdział dóbr. Ktoś coś dostanie, ktoś czegoś nie dostanie, więc może trzeba będzie zadecydować, komu należy coś podarować, a komu nie. Ewentualnie może być tak, że zwrócicie się do kogoś po coś, na przykład po jakąś darowiznę, po jakiś datek, albo sami będziecie chcieli coś przekazać. I może być tak, że albo wasze ręce zostaną puste, albo coś w nie włożycie, czy ktoś w nie coś włoży. Ale jeżeli ktoś tutaj coś oddaje, to cały czas ma sporo. Tu należy rozważnie zdecydować, komu dajemy, komu nie. Bo jak to mówią, z pustego i Salomon nie naleje. I ten nasz Salomon nie ma pustego skarbca, ale ma tyle, że może dać komuś, a komuś nie może dać i w rozważny sposób, tu jest waga, zobaczcie, decyduje, komu coś przeznaczy, komu czegoś nie przeznaczy. Z jakiego powodu ktoś coś dostanie, a z jakiego powodu ktoś czegoś nie dostanie. Ktoś coś dostanie, ponieważ Ma siłę uczuciową, która jest opiekuńczością. Jest tu opiekuńczość w tej osobie i ta osoba, która chce się opiekować innymi i potrafi to robić, jest jakby taką królową uczuć, królową emocji, ta osoba może coś dostać. Mars wchodzi do raka, moje drogie panny, już w pierwszym tygodniu września. Rak to znak taki bardzo macierzyński, także nasi wojownicy mogą być bardziej macierzyńscy tym razem. Już nie taka walka na słowa, jak w bliźniętach, tylko bardziej milcząco i z uczuciem. Albo przekaz taki bardziej emocjonalny niż słowny. A nie dostanie ten, kto nie chce się z kimś połączyć i nie chce zabłysnąć, nie chce czegoś pokazać, nie chce czegoś stworzyć, nie chce, żeby był jakiś nowy twór, nowe światło. Drogie panny, jeszcze jedna karta, która pomoże wam to wszystko, co chcecie we wrześniu i tak trochę ogólnie, ale we wrześniu też uporządkować. Zobaczmy, co to może być. Co to może być? Coś, coś, coś. Pomóc wam może porzucenie maksymalnej ilości słów, które was przybiły i możecie już nie pozwolić, żeby te słowa was przybijały. Jakbyście mieli uciąć całe drzewo, które byłoby takim jakby drzewem kolczastym, taki obraz do mnie teraz przyszedł. Jakbyście mieli takiego kaktusa, ale z gałęziami. Takiego rozrośniętego wielkiego kaktusa, który jest trochę jak kaktus, ale jest jakby nie w tym klimacie i tak naprawdę on powinien już w tym klimacie paść. Więc pozwólcie temu kaktusowi, żeby on padł i przeszedł do środowiska. Warto może jeszcze na chwilę spojrzeć na te różne myśli, na te różne informacje, na te różne słowa, ale ostateczne pozbycie się w jakimś sensie tego ze swojego otoczenia, czy jakby nie karmienie tych kolcy, nie podlewanie tego kaktusa, to może wam pomóc uporządkować sprawy. Nie podlewajcie tego kaktusa. Nawet niewielka ilość wody sprawia, że kaktus rośnie dalej. Miałam kaktusy kiedyś, już nie mam kaktusów. Możecie to samo powiedzieć. Już nie chcę tych kaktusów. Po co mi to kolczaste coś? I tak to nie rośnie zbyt szybko, jeśli w ogóle. Kaktusy nie rosną szybko, moi drodzy. Jest jeszcze drugi sposób na kaktusy. Można im bardzo dużo wody dać, to one wtedy zgniją. Także możecie w razie czego tą wodą, tymi emocjami zadziałać na te kaktusy, jeżeli chcecie się pozbyć tego swojego czegoś, co was przybiło. Duża ilość wody albo duża ilość emocji może wam pomóc z tym, co gdzieś tu wraca do was. I to pomoże wam uporządkować sprawy. Może trzeba się po prostu rozpłakać też. To może się też przydać. Choć to nie jest powiedziane wprost i pokazane wprost. Takie jakby gdzieś mniej zauważalne, ale cały czas chodzi głównie o to, żeby pozbyć się tych wszystkich kolcy. Bo tu mamy nietoperze.
Ludzie boją się nietoperzy, mówi się, że one mogą się niby we włosy wplątać i tak dalej. Jakby było dużo różnych takich słów, które jakby wplątują, albo boicie się, że one tak jakby wplączą wam się we włosy, w głowę. Ale jeżeli byście ucięli całe to drzewo, to te nietoperze, te wszystkie jakby słowa, myśli, koncepcje, to co gdzieś tam może niby polecieć we wszystkie strony, no to one się gdzieś rozpierzchną, poszukają jakiegoś innego drzewa. Dobra, panny, wrzesień nie jest za długi, więc proponuję spinać się w tym temacie trochę, albo przynajmniej go rozpocząć, bo to może potrwać troszkę dłużej. Ale tyle na razie starczy. Powodzenia, panny.